Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak wykonać elastyczne zamykanie oczek przy ściegu pończoszniczym. Mam tutaj taką małą próbkę, jest to ścieg pończoszniczy. Z tej strony mamy oczka prawe, z drugiej mamy oczka lewe. E, już pokazywałam Wam dwie takie opcje elastycznego zamykania oczek. Raz przy, e, raz przy ściągaczu jeden na jeden i raz przy e, ściegu francuskim. Możecie to znaleźć wszystko na moim kanale w poradach. Dobra, mam taką małą próbeczkę i teraz pokażę Wam, jak zamknąć te oczka elastycznie w zupełnie inny sposób niż wcześniej Wam pokazywałam. Jest to naprawdę fajny i prosty sposób. Mam tutaj taką a, właśnie małą próbeczkę i zobaczcie, mamy tutaj nasze pierwsze oczko, w które wkuwamy się tak jakby z tej strony, czyli tak jakby jakbyśmy robili oczko lewe. I teraz mamy tutaj nasze drugie oczko. I to drugie oczko, zobaczcie, przerabiam na prawo. I ściągam to z drutu. To oczko, które mi tutaj powstało, zakładam na drut, zobaczcie, ale to drugie przerabiam na prawo. Zobaczcie. W ten sposób. I ściągam z drutu. To oczko wędruje na drut, ale to przerabiam na prawo i ściągam. Oczko z powrotem na drut, to na prawo. O, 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 coś tutaj. To na prawo i ściągamy. Ląduje z powrotem i to na prawo. I tak, słuchajcie, robimy sobie do końca tutaj rzędu. No i zobaczcie, tak to wygląda. I zobaczcie. Oczywiście nigdy nie uzyskamy takiego super elastycznego zamknięcia, ale na pewno jest ono lepsze niż to, które zazwyczaj Wam pokazuję. Zobaczcie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny i że gdzieś tam użyjecie sobie takiego zamknięcia. Mówię gdzieś tam, ponieważ zazwyczaj swetry czy czapki kończymy ściągaczami, także to wiadomo, ale może gdzieś tam akurat będzie Wam takie <clears throat> zamknięcie potrzebne. Pozdrawiam. Hejka.